Witam ponownie. Pokażę Wam teraz, jak wygląda skanowanie częstotliwości z mojego Baofenga na standardowej antenie. Później przejdziemy do krótkiej wersji tej anteny Pryme A L osiemset i do długiej wersji tej anteny. Także włączę tutaj skanowanie i będziemy słuchać. O, tutaj mamy, mamy bramkę F R N. Tutaj przemiennik. Kolejny przemiennik, nic nie słychać. Warto by było, żeby gdzieś znaleźć coś, co, gdzie coś słychać. To można by było porównać. O, tutaj straż pożarna chyba. Tak, tu jest nadawanie ciągłe, chyba jakiejś cyfrowej transmisji. Zbliżamy się. O,
Że no niestety nie udało się.
to jest przemiennik.
siedem Jana.
O, także widać, że jak o, przesuwam radiem, to słychać lepiej, raz lepiej, raz gorzej.
Już mamy się gromadzić.
No i dobra, wróciliśmy do początku. Także teraz na chwilę odłożę.